Cześć, witam Was serdecznie. Odcinek sponsorowany przez nas, dla nas, po to, żeby <laughs> utrzymać ten kanał. Chciałem Wam pokazać kilka rzeczy, które mamy w swojej ofercie i rozszerzyliśmy delikatnie zakres tych odmian. Będę mówił o wieszakach na magazynki, dlatego że kilka osób nas pytało po prostu o jakieś tam nowe możliwości. Więc najpierw powiem to, co po prostu mieliśmy, to, co mamy dalej, jak to wygląda i czym się charakteryzuje i co wymyśliliśmy nowego, potem po prostu dodam na końcu. Czyli zacznijmy od tego, że wieszaki nasze na magazynki wyglądają mniej więcej w taki sposób, czyli jeśli chodzi o możliwości pomieszczenia magazynków, to karabinowe na sześć magazynków i zaraz dojdę do pistoletowych. Pistoletowe są na dziesięć, ale generalnie chodzi o to, że właśnie takie większe ilości, żeby po prostu gdzieś te magazynki mieścić, jak ktoś ich ma dużo, czyli nie tak jak teraz jest popularne, że jak ktoś tam ma klameczkę, to robią ludzie taki wieszaczek, że tam na środku klameczka, jeden magazyneczek obok, albo jeden z lewej, jeden z prawej. Jak ktoś ma naprawdę takie ilości broni i magazynków, to po prostu nie ma żadnego problemu z magazynkami, natomiast jak ktoś ma broni sporo, to te magazynki gdzieś muszą się mieścić i one są generalnie pomyślane w ten sposób, że przypinamy je na drzwiach po prostu od zewnątrz i te puste magazynki nie zajmują nam miejsca w środku i nie potrzeba na nich jakichś tam kartonów, półek i tak dalej. Natomiast to się mieści też spokojnie w szafie, to można sobie przypiąć gdzie kto chce. I zaczynamy od kałacha. Jeżeli chodzi o ten wieszak do kałasznika, to on, tak jak widzicie, współpracuje ze wszystkimi możliwymi magazynkami, czyli Magpule z tym plastikowym zatrzaskiem, z metalowym zatrzaskiem, W B P i standardowe metalowe, blaszane stare magazynki. One wszystkie tutaj po prostu pasują i one się układają w taki sposób, czyli tak, żeby nie odstawały niepotrzebnie, tylko są w miarę jak najbliżej właśnie powierzchni szafy, co zazwyczaj jest robione jakoś tam odwrotnie. Polecam generalnie, nawet jeżeli te magazynki są dwa na skrajnym, na skrajnych dwóch zaczepach, to ten wieszak się generalnie nie przesuwa, dlatego że magnesy są podgumowane i to się tak trzyma, jak się trzymać powinno, w tym miejscu, gdzie powinno. Ktoś nas kiedyś pytał, czy z pełnymi magazynkami też sobie poradzi. Dalej nie sprawdziłem, ale wydaje mi się, że mógłby. Natomiast generalnie jest w tej formie przemyślany do przetrzymywania magazynków, po to, żeby one nie zajmowały nam miejsca i nie robiły bałaganu, a nie w celu przytrzymywania magazynków, nie wiem, na sobie, że ktoś do płyty pancernej tej przyczepi sobie ten wieszak i po prostu pełne magazynki będzie podpinał i strzelał, nie? Także jest tak, jak jest. <clears throat> To samo oczywiście do Wauera. Przy czym tak, jeśli chodzi o łauerki, to mówimy o magazynkach Magpula, czyli te, które mają wystającą stopkę, gdyż albowiem jak ktoś tam będzie chciał wcisnąć ten metalowy zwykły, to on się daje radę tutaj zablokować, natomiast troszkę tak nie bardzo o to chodziło. Jeżeli chodzi o magazynki Magpula, to również e, magazynki z tym samym pudełkiem, ale do auga, e, też tutaj na tych, na tych wieszakach się trzymają bardzo dobrze i e, nie tylko te magpulowskie, ale zaraz do auga dojdziemy jeszcze, więc jeżeli chodzi o A R-a, to też analogicznie sześciostanowiskowe wieszaki na magazynki. Pistolet. Jeżeli chodzi o pistolety, to te wieszaki biorą wszystkie magazynki dziewięć para dwurzędowe bez problemu. To są na przykład ten glokowski, ale Magpul, Steyerowski i znowu Magpul Glokowski. Oryginał glokowski, który jest taki jak ten, chociaż to jest boczny zapłon, ale też oryginał glokowski i tu jest boczny zapłon C Z K. Także praktycznie pełne spektrum magazynków. Jak się ktoś uprze, to czterdziestka piątka też tutaj tak w miarę tam daje radę wejść, natomiast wszystkie dziewiątki są sprawdzone. Walther P dziewięćdziesiąt dziewięć czy C Z-ki jakieś właśnie dziewięć para, tak samo tutaj normalnie te magazynki trzymamy, tylko po prostu nie wziąłem wszystkich możliwych magazynków, jakie mam, bo byśmy przez godzinę nagrywali ten jeden temat. Do pistoletowych jeszcze wrócimy z pewną modyfikacją za chwilę. Więc taka jest oferta generalnie podstawowa, ta, która już była od jakichś tam lat dostępna. Natomiast dostaliśmy pytania swojego czasu o magazynki na przykład w standardzie A X. No i akurat z racji tego, że może nie ja, ale żona tutaj ma zestaw różnych karabinów, które mają magazynki właśnie w standardzie A X, czyli jak ktoś nie wie, co to jest A X, to są generalnie standard magazynków do karabinów precyzyjnych. W podobnych pudełkach są różne naboje umieszczane, czyli pudełka, pudełka potrafią być zbliżonych rozmiarów, a, a różna amunicja tam się w środku mieści. Niekoniecznie, ale czasami tak jest. Savage M D T, plasticzane, M D T blaszane i znowu M D T plasticzane. Większość magazynków właśnie w standardzie A X-owskim w ten wieszak wchodzi. Wątpię, że jak ktoś ma jeden karabin, to będzie potrzebował sześciostanowiskowego tak jakby wieszaka. Można go jakby tam na życzenie skrócić, ale generalnie powiem tak, on nie zajmuje miejsca też za bardzo, więc nie szkodzi, nie szkodzi mieć większy. Wieszak dedykowany na magazynki augowskie. Co w nim jest innego troszeczkę niż w tym A R-owskim? Generalnie do tych standardowych wieszaków A R łamane przez A U G pasują też te dziwne magazynki augowskie, takie, które się gdzieś tam na rynku razem z tymi Malezjanami gdzieś pojawiły. Oczywiście Magpule.
Wieszak jest tak pomyślany, że nawet jak macie magazynki spięte tym magpulowskim oryginalnym łącznikiem, to one też tu pasują, także tutaj jest pełen wypas. Poproszono nas o zrobienie czegoś takiego, żeby jeszcze oryginalne magazynki Steyera pasowały do tego wieszaka. I teraz uwaga, spokojnie, powoli. Nie we wszystkich stanowiskach na tym wieszaku wszystkie magazynki pasują. Trzy Magpulowsko właśnie jakieś tam te takie marki Kogucik z jednej strony i trzy stanowiska na oryginalne sztajerowskie magazynki z drugiej strony. Tak to wygląda, czyli taki jest trzy plus trzy dedykowany do auga. Wieszak na magazynki do karabinka i pistoletu w jednym. Dlaczego tak? Bo jeżeli ktoś ma na przykład karabinek jeden, cztery magazynki do niego, albo nie wiem, piąty sobie trzyma w karabinku, czy gdzieś tam coś takiego, ale też e, trenuje z pistoletem i też ma jakieś tam ze cztery magazynki na przykład, może się tak zdarzyć, albo ma dwa pistolety, jeden bocznego zapłonu, na przykład tak jak tutaj na przykładzie, e, to jeden taki wieszak mu wtedy może wystarczyć. I teraz tak, tutaj standard e, tego wieszaka to jest A R łamane przez A U G. Mówimy o A U G-u magpulowskim, czyli też nawet jak jest zestaw magazynków połączony, czy jakieś tam te magazynki właśnie typu dziwnego, to one tutaj pasują. A R-owskie oczywiście wszystkie możliwe te magpule pasują. I pistoletowe, tak jak wcześniej, to jest dokładnie to samo, co mówiłem, wszystkie możliwe praktycznie pasują, boczny zapłon czy dziewiątka. Magazynki pistoletowe też mieszczą się cztery, dlatego że one są po dwa na stanowisko, tak jak widać. Gdyby ktoś coś takiego chciał, żeby tutaj było do kałasznika, a tutaj pistolet, to się też oczywiście da zrobić, natomiast takich pytań na razie nie było. A jak ktoś chce po prostu mieć właśnie ten A R albo A U G plus pistolet, to jest dostępne. Co jeszcze dziwnego te wieszaki potrafią zrobić? Jeżeli ktoś będzie sobie tych wieszaków brał więcej, czyli ma na przykład jakieś właśnie tam, nie wiem, karabiny A X-owskie i kałacha na wypadek, gdyby dystans się skrócił, to te wieszaki mają tutaj miejsca na śruby i można wszystkie nasze wieszaki, obojętnie w jakim standardzie sobie kupicie, połączyć w ten sposób. Czyli jak mamy drzwi od szafy i chcemy sobie zrobić jeden taki rząd, to one będą po prostu trochę bardziej stabilnie na tych dwóch magnesach, nie będą się względem siebie gdzieś tam przesuwać, jak uderzycie magazynkiem. Generalnie polecam takie spięcie i razem. Ja tak mam na przykład całe trzy rzędy po dwa wieszaki na jednej szafie. Także to jest takie rozwiązanie, które było niewymyślone po to, żeby bajerować, tylko było potrzebne po prostu i z, właśnie z takiej czysto praktycznej przyczyny w ogóle powstały i wieszaki, i właśnie możliwość ich łączenia, i to, w jaki one są sposób zbudowane, i dlatego teraz wprowadziliśmy takie wariacje właśnie karabinek plus pistolet, A U G trzy plus trzy z oryginalnymi magazynkami i A X. Także jak ktoś jest zainteresowany, zapraszamy na sklep, jest gotowe do kupowania.